Witam Was serdecznie na kolejnym filmie. No nie ma dzisiaj grzybków i w ten weekend pierwszy wrześniowy tych grzybów na pewno dużo nie nazbieram, ale przy okazji jak jestem w lesie, to przygotowuję Wam materiały o różnych grzybkach. I dzisiaj właśnie takim oto grzybkiem, zobaczcie, tutaj jest szyszkowiec łuskowaty, grzyb pod częściową ochroną, dlatego pokażę go Wam tylko z góry, nie będę go wykręcał, wyrywał. Jest super grzybkiem, posłuchajcie trochę, co o nim mam do powiedzenia. Zobaczcie, mamy tutaj buki i jak źródła donoszą, to właśnie szyszkowiec łuskowaty lubi w towarzystwie buków rosnąć. Wyrasta pojedynczo, rzadko w grupach i tu właśnie mamy jeden pojedynczy owocnik. Zobaczcie jego kapelusz. No jest pokryty kosmkami, jakby taką wełną i dla mnie on jakby miał takie kolce na kapeluszu. No jest prześliczny. Przyjrzyjcie się. Jest to grzyb, jak źródła padają, jadalny, ale jest pod częściową ochroną. Ma też pierścień, trzon w kolorze kapelusza i jest to grzyb z gąbką, czyli posiada pory, rurki, a końcówki rurek to pory. Tak się prezentuje. Zobaczcie, jak go spotkacie, nie zrywajcie. Ja w swojej grzybowej karierze widziałem go może z cztery razy. Źródła podają, że jest jadalny, ale jakoś nie ma walorów zbytnio smakowych. Dla części ludzi może zaszkodzić, także wywołać jakieś zaburzenia. Przyjrzyjmy się mu, oglądajmy i nie ruszajmy. Widzicie, że po środku jest taki trochę ciemniejszy, brzegi się robią jaśniejsze, jest troszeczkę taki jakby z falbanką, te łuski na siebie się nakładają. No przepiękny. Jeśli grzyby mogą być śliczne, no to ten należy do takich jednych z ładniejszych, nie? No nie ma dużo takich grzybów, które by miały taką urodę. No nie mogę go pokazać od spodu, nie chcę go zrywać. Jeszcze może z drugiej strony wam pokażę. Musicie mi wierzyć, że ma. Może tak, o. Ale piękne ujęcie. Trochę na trzon sobie zobaczcie. Pierścień widać ewidentnie. I tak właśnie ten grzybek wygląda. Szyszkowiec łuskowaty.
I jeszcze przy okazji tego szyszkowca wracałem już do samochodu. Zobaczcie, robiłem materiał o kolczaku obłączastym, a natknąłem się na jego brata, czyli kolczaka rudawego. Widzicie, jakie ma tutaj odcienie? Na żywo to lepiej widać. Tutaj jest o wiele jaśniejszy na filmie. Nie wiem, czy to tak światło, ale takie odcienie rudawe ma. Także kolczak obłączasty wersja ruda, znaczy kolczak rudawy to jego prawidłowa nazwa. Brat kolczaka obłączastego. Malutkie różnice. Tam kolce w jednym nie zbiegają na trzon, mają jedną linię zakończenia, a tak to ciężko odróżnić jedynie po kolorze.